Atak terrorystyczny w Dąbrowie Tarnowskiej. Na szczęście nikomu z mieszkańców nic się nie stało. W ramach szóstych już dąbrowskich spotkań klinicznych na rynku odbyła się symulacja ataku, która miała na celu pokazanie mieszkańcom, jak powinni się zachować podczas niespodziewanego zagrożenia. O scenariuszu spotkania opowiedział nam ratownik medyczny.
Mieliśmy do czynienia z atakiem terrorysty. Tutaj pojawił się gdzieś znikąd pan, który po prostu zaatakował czterech przypadkowych mężczyzn. I mieliśmy do czynienia, mieliśmy do czynienia z zatrzymaniem krążenia. Po prostu przechodzień został pchnięty na samochód. Jakiś starszy pan w wyniku stresu, on zatrzymał się krążeniowo i oddechowo. Drugi poszkodowany był uderzony butelką w głowę, miał dużo ranę, dużą ranę głowy. Mieliśmy jeszcze jednego poszkodowanego, który miał ranę postrzałową jamy brzusznej i mieliśmy, mieliśmy poszkodowanego pchniętego nożem, też w jamę brzuszną.
Dzięki takim pokazom uczestnicy mają szansę nauczyć się reagować w skrajnych przypadkach.
Świadomość na dzisiejszy dzień społeczeństwa jest bardzo niska, jeśli chodzi o zagrożenia terrorystyczne. Ludzie, ludzie po prostu traktują to jako dobrą zabawę, nie wiedzą, co się dzieje, myślą, myślą, że to jest, że, że po prostu i są gapiami. A tutaj gapiostwo trzeba od, odstawić na bok, trzeba po prostu myśleć logicznie, sensownie i po prostu jeśli nie czuje się ktoś na siłach, że mogę pomóc, to po prostu trzeba się schować w bezpieczne miejsce, za, za samochód, za silnik, za drzewo, za, za, w budynku. Po prostu nie przeszkadzać.
Spotkania kliniczne to inicjatywa, która ma edukować nie tylko dzieci i młodzież, ale także dorosłych.
Spotkania kliniczne corocznie odbywają się w celu poznania, poszerzenia wiedzy o medycynie. Tutaj jesteśmy świadkami ćwiczeń, które miały miejsce na rynku w Dąbrowie Tarnowskiej. Nastąpił atak terrorystyczny i mieliśmy pokaz udzielania pierwszej pomocy, zawiadomienia odpowiednich organów, unieszkodliwienia napastników i, i całościowej pomocy. Tutaj za, zaprezentowały się nasze wszystkie jednostki, począwszy od, od straży, policji, a także służb medycznych.
W wydarzeniu wzięli udział uczniowie dąbrowskich szkół oraz mieszkańcy Dąbrowy Tarnowskiej.
Tomasz Olszówka, lider ugrupowania Nasze Miasto Tarnów, spotkał się wczoraj z prezydentem Romanem Ciepielą. Mowa była o realizacji zobowiązań wynikających z podpisanego w grudniu porozumienia koalicyjno-programowego między Naszym Miastem Tarnów a prezydentem miasta Tarnowa i Koalicją Obywatelską. Wczorajsze rozmowy, jak wyjaśnia Tomasz Olszówka, nie okazały się owocne.
Muszę powiedzieć z przykrością, że podczas tego spotkania poczułem rozczarowanie, duże rozczarowanie. To była długa rozmowa, prawie czterogodzinna, emocjonująca i taka oczyszczająca. Myślę, że jest szansa uratować to porozumienie, że jednak strony przez to, że w jakiś sposób każdej z nich zależy na tym porozumieniu, nie chcą tak łatwo odpuścić i liczę na to, że po tej rozmowie Ta współpraca nabierze może na jakiejś nowej jakości, może um, ulegnie poprawie.
Mimo to nasze miasto Tarnów nie chce zrywać porozumienia, ale równocześnie próbuje wyegzekwować realizację warunków, na które w grudniu zgodziła się druga strona.
Rozstaliśmy się w ten sposób, że prezydent cały czas musi, powinien zgodnie z umową wywiązać się z jej postanowień głównych i zlecić audyt. Ja muszę z przykrością powiedzieć, że miałem wrażenie, że wracamy do tej samej dyskusji wczoraj, że nagle zaczynamy rozmawiać, czy jest sens zlecać audyt. To wszystko było już przedmiotem rozmów listopadowych, grudniowych. Stwierdziliśmy i umówiliśmy się na piśmie, że ten audyt zostanie zlecony, że Tarnów powinien znać i nowi radni powinni znać stan finansów miejskich. Zresztą co tu dużo mówić, wczoraj podczas tej rozmowy dosyć dużo rozmawialiśmy o tej sytuacji finansowej. Ona jest nie najlepsza w tej chwili w mieście.
Mowa o audycie, który był jednym z głównych warunków podpisania porozumienia koalicyjno-programowego. O komentarz dotyczący wczorajszego spotkania chcieliśmy również zapytać prezydenta miasta Tarnowa, jednak magistrat odmówił komentarza. Lekarze i specjaliści z zakresu medycyny spotkali się w Dąbrowie Tarnowskiej, by rozmawiać o chorobach, na które najczęściej zapadają panie. Dwudniowa konferencja nosiła tytuł Zdrowie kobiety w codziennej pracy lekarzy praktyków. Wachlarz poruszanych tematów był bardzo szeroki. Mowa była między innymi o zwyrodnieniu stawów, nietrzymaniu moczu, nowotworach czy depresji. Na tę ostatnią zapadają zarówno kobiety, jak i mężczyźni, jednak to panie częściej trafiają do specjalistów.
Można powiedzieć, że kobiety dwa razy częściej są diagnozowane i zgłaszają się do leczenia. Tutaj właśnie drobna dygresja, że wiele przypadków depresji u mężczyzn pozostaje nierozpoznanych. Natomiast wiele jest przyczyn, dla których ta depresyjność kobiet jest dużym problemem. Są to zarówno takie przyczyny kulturowe, wynikające z wychowania, wynikające z konfliktu ról. My teraz jesteśmy przymuszone do tego, żeby być wszędzie perfekcyjne.
I tak duże obciążenie położone na kobiecych barkach może prowadzić do pojawienia się depresji. Specjaliści podkreślają, że każdą chorobę można wyleczyć. Czasem trzeba jednak przełamać lęk przed udaniem się do odpowiedniego lekarza. W trakcie konferencji mowa była też o bardzo częstym, choć rzadko diagnozowanym schorzeniu, takim jak zespół uciskowy pnia trzewnego.
Choroba jest bardzo y, dziwna, bym powiedział, dlatego że w zasadzie tylko związane jest to z tym, że więzadło pośrodkowe łukowate przepony, które jest przy przejściu z klatki piersiowej do brzucha aorty, ma każdy i to nie jest nic nadzwyczajnego. I tylko chodzi o to, że są zaburzone jakby stosunki anatomiczne, że to więzadło może być po prostu niżej, z powodów wrodzonych prawdopodobnie.
I w związku z tym uciskać pierwszą tętnicę, która odchodzi od aorty w brzuchu.
To schorzenie dotyka w siedemdziesięciu pięciu procentach przypadków właśnie kobiety, a szczególnie te młode. Podczas konferencji pojawiło się wielu wykwalifikowanych specjalistów, którzy chcieli dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem. To wydarzenie w Dąbrowie Tarnowskiej organizowane jest już po raz szósty.
To nie tylko prelekcja, ale wymiana doświadczeń, konfrontacja wiedzy medycznej, spotkanie też po latach wielu dąbrowian, którzy, którzy rozjechali się po świecie, a zajmują się medycyną i, i, i to służy temu, żeby można się było raz w roku spotkać.
Organizatorem wydarzenia jest Fundacja Troska i Wiedza Powiśla Dąbrowskiego. Podczas dwudniowych spotkań udział w wydarzeniu wzięło ponad dwieście osób.
W przyszłości chcą zostać politykami. Młodzież z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Tarnowie bierze udział w naborze do Sejmu Dzieci i Młodzieży. O przygotowaniach opowiedział nam jeden z kandydatów.
Projekt Sejmu Dzieci i Młodzieży polega na tym, że mamy przedstawić posła drugiej R P, co robił podczas okupacji drugiej wojny światowej. Wybraliśmy Ignacego Jana Paderewskiego po to, by przedstawić jego i ukazać jego zalety, które zrobił dla Rzeczpospolitej, ale też pokazać, co robił podczas drugiej wojny światowej. Skupiliśmy się głównie na tym, co robił w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden oraz tysiąc dziewięćset czterdzieści.
Kandydaci promowali postać Ignacego Jana Paderewskiego podczas zorganizowanych przez siebie wydarzeń oraz w mediach społecznościowych. Ich celem w Sejmie Dzieci i Młodzieży jest wdrażanie swoich pomysłów na działanie w mieście.
Chcielibyśmy, żeby przedstawić pewną ustawę o rozwijaniu polskiej młodzieży, czyli głównie większe dotacje dla młodych na różne przedsięwzięcia, takie jak na przykład koncerty bądź właśnie takie projekty jak Sejm Dzieci i Młodzieży, ale w większym zakresie, bo tak naprawdę Sejm Dzieci i Młodzieży jest wielkim przedsięwzięciem, ale może być jeszcze większym. I my chcemy doprowadzić do tego, że pewne postacie, które właśnie my pokazujemy, czyli na przykład Ignacy Jan Paderewski, będą jeszcze bardziej znane niż są teraz.
Sejm dla Dzieci i Młodzieży to pierwszy krok, by rozpocząć działanie w polityce.
Chcemy bardzo właśnie, jeśli nam się uda, dołączyć później do Rady Miejskiej, nawet albo młodzieżowej, albo już y, dla dorosłych, jeśli ukończymy osiemnasty rok życia. I chcielibyśmy przedstawić kilka projektów, które by rozwinęły miasto Tarnów. Chcemy, żeby młodzi z chęcią zostawali w Tarnowie, a nie wyjeżdżali z niego. A nam coś takiego, że jeśli dowiedzą się, że dostaniemy się na Sejm Dzieci i Młodzieży, sami wezmą w tym udział za rok, za dwa lata, może nawet za cztery, ale przedstawią to, też będą chcieli rozwijać miasto Tarnów jak my.
Wyniki rekrutacji poznamy trzydziestego kwietnia.
Nadspodziewanie pewnym zwycięstwem tarnowskich żużlowców zakończył się pojedynek drugiej kolejki Nice pierwszej Ligi Żużlowej. W Gdańsku Jaskółki pokonały Zdunek Wybrzeże pięćdziesiąt do czterdziestu. Tarnowianie musieli się wiele napracować, żeby z Pomorza wywieźć dwa duże punkty.
To może wyglądało łatwo, a to nie było łatwo, bo to było cały czas, musieliśmy co te kilka biegów zbierać drużynę, zmieniać prze, przełożenia, korygować różne ustawienia. Dowodził tym wszystkim nasz kapitan Peter Ljung i widać to bardzo fajnie wy, wychodziło. No mieliśmy trójkę liderów, która się praktycznie w, pier- w pierwszej części zawodów w ogóle nie myliła, plus zawodnicy młodzieżowi też dorzucili trochę punktów, plus pozostali zawodnicy tak zwani doparowi, którzy kilka biegów przejechali na pięć jeden.
Liderem tarnowskiego zespołu był niepokonany w niedzielne popołudnie Wiktor Kułakow. W dobrej postawie na torze wtórował mu kapitan Peter Ljung. Zwycięstwo Jaskółek ma jednak słodko-gorzki smak. W dwunastym wyścigu dnia doszło do groźnie wyglądającego wypadku. W wyniku zdarzenia kontuzji doznał Artur Mroczka.
Udał się do Grudziądza prosto po zawodach w Gdańsku, przeszedł prześwietlenie i wiemy, że ma kość łódeczkowatą prawej nadgarstka złamaną. Dzisiaj ma być podjęta decyzja co do jego do dalszego leczenia, ale może to być przerwa kilkutygodniowa, a nawet kilkumiesięczna.
Szczegółowe badania w Tarnowie przechodzi także uczestniczący w wypadku Mateusz Cierniak. Młodzieżowiec ma problemy z barkiem. W związku z tym, że w kadrze tarnowskiego zespołu brakuje zawodnika rezerwowego, władze Unii rozpoczęły poszukiwania nowego zawodnika.
Chodzi tylko o możliwość wypożyczenia zawodników, którzy mają podpisane kontrakty w innych klubach. Jest to kwestia, dany klub musi wyrazić zgodę, zawodnik musi wyrazić zgodę, z tym, że też jesteśmy świadomi, że jeszcze mamy pewne obostrzenia w związku z licencją nadzorowaną i, i, i nie jest to łatwa sprawa do przeskoczenia też.
Czy już jakieś może nazwiska, propozycje się pojawiają?
No mamy swoje przemyślenia, ale nie chcemy podawać tego do publicznej wiadomości.
Kolejne ligowe spotkanie Jaskółek zaplanowane jest już w najbliższą sobotę. Rywalem Unii Tarnów będzie zespół z Ostrowa Wielkopolskiego.
trzy do zera wygrały mecz tarnowskie siatkarki, pokonując zawodniczki M K S-u Dąbrowy Górniczej. Po dwóch przegranych spotkaniach na wyjeździe tarnowianki postanowiły zawalczyć o najniższy stopień na podium u siebie na boisku. I choć początkowo wydawało się, że to dąbrowianki są zdeterminowane, by wygrać spotkanie, to później zaczęły popełniać błędy. Ostatecznie wszystkie trzy sety na swoją korzyść zapisały zawodniczki Grupy Azoty P W S Z Tarnów.
Cieszymy się, że wygrałyśmy na własnym parkiecie, bo w Dąbrowie niestety nie udało nam się przywieźć chociaż jednego zwycięstwa. Fajnie, że wykorzystałyśmy atut własnej sali.
Bardzo dobre granie, tak? Duża zawziętość, duża odwaga dziewcząt. To był właśnie ten mecz, gdzie nie analizowaliśmy Co się stanie, jak, jak, jak nie wyjdzie, tak? Tylko po prostu robiliśmy, jak coś nie wyszło, to to jest typowe. Przecież jesteśmy ludźmi, możemy błędy popełniać i, i w taki sposób była widoczna w głowie analiza, że, że, że robimy swoje i działamy. Tutaj nie ma, nie, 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 nie ma złych akcji.
Wygrana cieszy tarnowski zespół, bo dzięki niej grupa Azoty nadal pozostaje w grze o brąz. Z kolei trener M K S-u Dąbrowy Górniczej zapowiada, że równie mocno chce zawalczyć o trzecie miejsce. Drużynie ze Śląska, aby zdobyć ten cel, wystarczy jeszcze tylko jedna wygrana.
Obojętnie czy jutro, czy, czy w czwartek, bo, bo raczej w środę nie będziemy grać piątego meczu, ale mm, zrobimy wszystko, żeby tutaj zakończyć tą rywalizację, po to tutaj przyjechaliśmy.
A tarnowianki odpowiadają.
Będziemy walczyć, będziemy walczyć. Proszę trzymać kciuki.
Czwarty mecz o trzecie miejsce rozegrany zostanie w poniedziałek w hali P W S Z w Tarnowie. Jeśli i tym razem zwyciężą zawodniczki tarnowskiej jedynki, to aby rozstrzygnąć, kto stanie na najniższym stopniu podium, potrzeba będzie jeszcze jednego spotkania.